Kontakt był świetny, rozmowy, zdjęcia, nagrania, wszystko jak na zawołanie, ale to było tylko po to, żeby uśpić moją czujność.
To jest godny polecenia fachowiec?
Jak poszukacie innego, to będzie lepiej.
Ile pieniędzy pani straciła?
Ponad 46 tysięcy, nie licząc kosztów adwokata.
Zrobił bardzo dobre wrażenie człowieka uczynnego, zaradnego.
Myśli pani, że on jest hazardzistą?
Myślę, że tak.
To jest proceder, który po prostu jest pomysłem na biznes tego człowieka.
Rafał K. oferuje kompleksowe usługi remontowe. Klienci, którzy zaufali mężczyźnie, nie doczekali się jednak ukończenia zleconych prac. Kilkadziesiąt osób utraciło pieniądze, niektórzy oszczędności życia. Schemat działania nieuczciwego wykonawcy jest zawsze taki sam.
Zaufałem mu, był na miejscu, sprawdził lokal, zrobił wycenę.
Ja wrzuciłam ogłoszenie, że szukam kogoś, kto mógłby dosyć szybko zająć się remontem mojego mieszkania. I pan Rafał zgłosił się sam.
Dwa pomieszczenia, korytarz i łazienki, czyli płytki, panele, ściany, malowanie, montaż drzwi.
Miał wykonać w ciągu miesiąca kapitalny remont łazienki.
Codziennie do mnie pisał, zwracał uwagę na takie drobiazgi, o których ja bym pewnie nie pomyślała.
Pokazywał mi umowy z poprzednimi klientami, pokazywał zdjęcia swoich realizacji, podobno.
Rafał K. wie, jak zdobyć zaufanie. Mężczyzna doradza klientom, wyręcza ich w zakupach, gra na emocjach. Usługi fachowca reklamuje w internecie jego partnerka, wcielająca się w zadowoloną klientkę. Współpraca urywa się, gdy Rafał K. otrzymuje pieniądze na zakup materiałów.
Ciągle trzeba było zrobić coś więcej, ciągle trzeba było wysłać więcej pieniędzy na kolejne prace, ciągle były jakieś problemy, głównie po stronie Rafała, który albo był chory, albo chorowały jego dzieci, albo miał problem z samochodem, albo były korki.
Nie mogę wrzucić biegu, nie wiem, co mam robić. Na razie gdzieś w okolicach Guzowa po prostu stoję i czekam na lawetę, więc pewnie dam znać co i jak, bo nie jestem w stanie ruszyć, bo mi nie wchodzi bieg.
Przesyłał filmiki opisujące jego ciężkie przygody oraz to, ile ma problemów i dlaczego potrzebuje pieniędzy, bo na przykład jego dzieci są chore.
Pracował coraz krócej, potem się rozchorował.
Taką jelitówkę mam, że nie jestem w stanie się podnieść z łóżka. Nie wiem, co jest. Po prostu to jest jakiś dramat. Mam nadzieję, że jutro będę się czuł lepiej, czy do wieczora. Bo po prostu nawet nie mam siły ruszyć ręką.
Chciałam się pojawić w mieszkaniu, żeby sprawdzić, jak wyglądają prace. Natomiast on twierdził cały czas, że lepiej, żebym się nie pojawiała, dlatego że albo są położone płytki, na które mogę wejść i po prostu jakby skrzywić je, no i on będzie musiał zaczynać pracę od nowa, a zależy nam na czasie. Albo zmieniają gniazdka, no i z dzieckiem to już absolutnie nie, no bo jak dziecko dotknie jakiegoś kabla wystającego, no to będzie nieszczęście. Więc kilka razy w taki sposób mnie zbywał.
Jest po prostu dramat. Chciałbym, żeby pani wiedziała, że mnie po prostu teraz nie ma. Nie wiem, nałykałem się tabletek, mam nadzieję, że do rana mi przejdzie, ale no, nie byłem w stanie funkcjonować, mam 39 gorączki.
I to był właściwie ostatni kontakt nasz, kiedy on powiedział, że jest chory, a ja już po prostu nie wytrzymałam i stwierdziłam, że jadę do mieszkania, żeby zobaczyć, co tu się dzieje.
Co pani zobaczyła?
Nic, dlatego że okazało się, że są zmienione zamki.
Materiały miał kupić, ale nigdy ich nie zobaczyłem. Miał przedstawić dowody zakupionych materiałów, nigdy ich nie zobaczyłem. Moja narzeczona pojawiła się 19 grudnia, zauważyła list w mieszkaniu. Napisał, że w związku z błędami poprzednich wykonawców oraz w związku z olbrzymią presją, którą na niego wywieraliśmy, nie może dokończyć pracy.
Co pani zobaczyła, kiedy pani weszła do środka?
Ruinę. Była masa gruzu w łazience, cała wanna była wypełniona gruzem, dlatego że on skuł płytki ze ścian w łazience. To samo zrobił w kuchni, to wszystko było zostawione tak jakby w trakcie pracy, tak jakby ktoś, nie wiem, po prostu porzucił pracę i z dnia na dzień po prostu wyszedł z mieszkania, które miał wyremontować.
Zażądał ode mnie kolejnej zaliczki. Przyjechał, zaczął coś tam robić, zabrał swoje narzędzia i pojechał. Więcej się nie pokazał.
Przepraszam, ale nie będzie mnie teraz 2-3 dni, bo dziś w nocy trochę za wcześnie na świat przyszedł mój synek. Ja napisałam, ojej, gratuluję, czy wszystko ok, pierwszy, drugi, ale właśnie nie jest ok, leży na intensywnej terapii. No, jak takiego człowieka zmusić do tego, żeby przyjechał do mnie do domu i zajmował się remontem?